Agama rogata jest gatunkiem pochodzącym z południowo-wschodniej Azji. Zamieszkuje głównie Wietnam, Kambodżę, Laos, Tajlandię, które są znane z rozległych, wilgotnych lasów deszczowych. Większość życia spędza na drzewach, co chroni ją przed drapieżnikami, ale też ułatwia zdobywanie pożywienia. Często wybiera wyższe partie drzew, gdzie można obserwować otoczenie i z łatwością uciekać w razie zagrożenia. Taki tryb życia wymaga odpowiedniego przystosowania, silnych łap i pazurów, które pozwalają na łatwe wspinanie się po drzewach oraz doskonałego zmysłu równowagi. Jest jaszczurką o dość charakterystycznym wyglądzie, która nieco odstaje od innych agam, które znamy oczywiście. Przede wszystkim jest wyposażona w szereg kolców, przez które wygląda naprawdę drapieżnie. Długość ciała wynosi zwykle od dziesięciu do piętnastu centymetrów. Z ogonem można sięgać nawet około trzydziestu pięciu centymetrów. Ta jaszczurka ma smukłe, ale umięśnione ciało, które jest spłaszczone grzbietowo-brzusznie, co oczywiście ułatwia poruszanie się po powierzchniach pionowych, między innymi takie jak pnie drzew i gałęzie. Głowa jest szeroka, trójkątna o solidnej, masywnej budowie. Najbardziej charakterystyczne u niej są wyrostki rogopodobne, które znajdują się nad oczami. Te rogi są w rzeczywistości oddalonymi od skóry łuskami. Oczy są stosunkowo duże, okrągłe, o ciemnej tęczówce. Mają całkiem dobry wzrok, który pozwala poruszać się w gęsto porośniętym lesie i bez problemu dopatrzeć się potencjalnego pożywienia lub zagrożenia. Jednak to, co robi największe wrażenie, to nie rogi, ale cały grzebień, który biegnie przez całą długość ciała. Od karku aż prawie po ogon. Kolce są najbardziej spektakularne na karku. U samców grzebień jest dużo bardziej spektakularny niż u samic. Na bokach ciała również znajdziemy drobne kolce, które mogą odstraszać drapieżniki. Kolor ciała bywa różnorodny, ale najczęściej występuje w tonacji od szaro-brązowej do zielonkawo-brązowej, co doskonale maskuje jaszczurkę na tle liści i konarów. Często występują ciemne plamy lub prążki. Płód ciała, czyli brzuch, ma jaśniejszy odcień, zwykle żółty lub biały. W okresie godowym podgardle u samców może zmienić barwę na nieco bardziej przyciągającą uwagę samic i wpada w pomarańczowo-czerwony odcień. Ale ta barwa występuje też oczywiście ostrzegawczo. Samce angażują się mocno w skomplikowane rytuały godowe. Zwykle jest to kołysanie głową i przysiadywanie, które ma za zadanie zaimponować samicy i zachęcić ją oczywiście do kopulacji. Ogon jest bardzo długi i stanowi zwykle połowę długości ciała. Jest smukły, ale silny i pomaga w balansowaniu podczas wspinaczki po gałęziach drzew. Łapy wyposażone są w ostre, zakrzywione pazury, które ułatwiają wspinanie się po korze. Kończyny tylne są mocniejsze i bardziej umięśnione. U tych agam występuje dymorfizm płciowy. U samców grzebień i kolce są bardziej rozszerzone i większe niż u samic.
Często mają także bardziej kontrastowe ubarwienie, szczególnie właśnie w sezonie godowym. Samice są nieco mniejsze i mniej jaskrawe, z mniej pokaźnymi kolcami. Agamy rogate są ostrożne, nieufne, ale jednocześnie aktywne w swoim drapieżnym trybie życia. Ten jaszczur jest aktywny zwłaszcza w ciągu dnia, podczas którego poluje, wygrzewa się, ale też w przypadku samców musi chronić oczywiście swoje terytorium. Agresywne zachowanie zwykle kończy się na napinaniu grzebienia, stroszeniu się i otwieraniu paszczy, co zresztą zauważyliśmy dzisiaj dość mocno przy wyjmowaniu naszego okazu z pudełka. Nie, koleżanko, nie strasz się, jeszcze tam nie wracasz i w sumie dość obawy były, żeby wziąć ją na rękę, bo bardzo, bardzo straszyła, ale jak już weszła na rękę, siedzi grzecznie. Chyba jej tutaj dobrze, ręka też ciepła, więc się wygrzewa. Uruchamiają aktywność w godzinach porannych i wczesnopopołudniowych, kiedy pojawiają się promienie słońca do wygrzewania się, ale też wzmożoną aktywność mają owady przebywające w koronach drzew, będące głównym źródłem pokarmu. Polują również na inne bezkręgowce, takie jak pająki. Polowanie zwykle polega na czekaniu, aż jakiś ruchliwy owad podbiegnie w zasięgu jej pyska. Agama jest gatunkiem ostrożnym, unikającym niepotrzebnej konfrontacji. W przypadku zagrożenia najczęstszą reakcją jest po prostu ucieczka. Dzięki swojej zwinności są w stanie błyskawicznie przemieszczać się po drzewach, no również po pokoju, chowając się w gęstwinie liści. Podparta pod ścianę. Będzie się jednak bronić i prezentować swoją siłę, prężąc się i sycząc z otwartym pyskiem. Agama rogata górska jest dość łatwo dostępnym gatunkiem i można hodować ją w domu, zapewniając oczywiście odpowiednie warunki. To gatunek nadrzewny, co oznacza, że wysokość terrarium jest tutaj kluczowa. Minimalne wymiary takiego pojemnika dla jednego osobnika to sześćdziesiąt na sześćdziesiąt na sto centymetrów wysokości. W internecie znajdziemy też informacje o mniejszych wartościach, ale po prostu przyjmijmy, że im większe, tym lepsze. Ścianki terrarium powinny być zakryte, ponieważ te jaszczurki bywają płochliwe. Idealnie nadadzą się do tego ścianki strukturalne, na przykład korkowe. Zbyt małe terrarium może wywoływać niepotrzebny stres, a on potrafi mocno wpłynąć na zdrowie oczywiście naszej jaszczurki. Pionowe, czyli wertykalne terrarium powinno odzwierciedlać naturalne środowisko. Co za tym idzie, musimy zapewnić dużą ilość miejsca umożliwiających wspinaczkę. Obowiązkowo więc muszą znaleźć się różnego rodzaju konary oraz gałęzie. Możemy wsadzić żywe bądź sztuczne rośliny, które posłużą jako kryjówki. Wybierając tą pierwszą opcję, należy pamiętać o wybieraniu gatunków roślin tropikalnych, które będą dobrze czuły się przy tak wysokiej wilgotności. Agama żyje na gałęziach, ale i tak powinniśmy na dnie terrarium dać podłoże, zwłaszcza pomagające utrzymywać wilgoć, takie jak włókno kokosowe, chips kokosowy lub torf. Podłoże musi być regularnie nawilżone, aby pełniło swoją funkcję. Ten gatunek wymaga dostępu do lampy U V B.
aby przyswajać witaminę D trzy, dokładnie tak jak my ludzie, i metabolizować wapń. U V B o mocy pięć procent będzie odpowiednia. Światło U V B powinno być włączone przez około dziesięć do dwunastu godzin dziennie. Jaszczurka potrzebuje również miejsca do wygrzewania się. Można zastosować żarówkę grzewczą, która zapewni punktową temperaturę do maksymalnie trzydziestu stopni. Można także używać promienników ceramicznych, które emitują ciepło bez światła. Noc może spadać do dwudziestu stopni. Te jaszczury wolą raczej umiarkowaną temperaturę i są zdecydowanie bardziej wrażliwe na wyższe temperatury niż na te niższe. Dlatego należy uważać, żeby nie przekroczyć górnej granicy trzydziestu stopni, oczywiście na wyspie ciepła. Istotne jest zapewnienie stref temperatur, aby jaszczurka mogła wybierać cieplejsze lub chłodniejsze miejsce w terrarium, w zależności od zapotrzebowania. Odpowiednia wilgotność to wartość między siedemdziesiąt a osiemdziesiąt procent. Żeby uniknąć zbytniego przesuszenia, należy sprawdzać poziom wilgotności dwa razy dziennie i w razie konieczności po prostu zraszać. Dobrym rozwiązaniem u tego typu zwierzaków jest automatyczny zraszacz. Umieszczenie miski z wodą w terrarium pomoże utrzymać wilgotność, ale powinna być postawiona w taki sposób, żeby jaszczurka szybko tej wody nie zabrudziła. Tak czy inaczej, należy ją często wymieniać. Agama rogata to drapieżnik owadożerny. Dieta powinna być oczywiście urozmaicona. Owady, jakie możemy podawać agamie, to świerszcze, karaczany, drewnojady, szarańcza oraz larwy mącznika. Oczywiście w niewielkiej ilości. Pokarm powinien być regularnie wzbogacany o suplementy wapnia i witamin. No a jeśli chodzi o picie, to niektórzy stosują tylko zraszanie, ale też sprawdza się również automatyczne poidełko, podobne do tych stosowanych u kameleonów, ponieważ dużo chętniej piją skraplającą się wodę niż taką stojącą na przykład w misce, która jest często niestety zabrudzona. Agama rogata to gatunek płochliwy i ostrożny, dlatego nie nadaje się dla osób, które oczekują, że często mogą takiego jaszczura wyciągać na ręce. Chcąc nawiązać jakąś relację, czy po prostu oswoić, należy patrzeć przede wszystkim na komfort zwierzaka. No a jeśli chodzi o rozmnażanie, to nie zdarza się to niestety zbyt często w warunkach hodowlanych i większość osobników pochodzi z odłowu. Agama rogata nie znajduje się na liście CITES. Ten gatunek jest naprawdę wdzięczny w hodowli, ale jednak nie dla wszystkich i nie poleca się go nieobeznanej osobie. Mimo że nie jest w rzeczywistości wymagającą jaszczurką, to fakt, że jest to gad z odłowu, może przysporzyć niedoświadczonej osobie kłopotów, zwłaszcza ze zdrowiem. Ja na koniec tego odcinka powiem, no, że jestem naprawdę mocno zdziwiony, jak ta agama siedzi tutaj spokojnie, w żaden sposób nie uciekając i że tak przyczepiła się łapki po prostu i ani mnie nie straszy, ani nie syczy, ani nie otwiera pyska. Na maksa jest teraz słodziakiem. Przede mną stoi Kuba, obok Agnieszka, bo mieli łapać naszą jaszczurkę w momencie, gdyby uciekła podczas nagrania z ręki, bo straszyła bardzo. No a teraz mam wrażenie, że jej się chyba tutaj spodobało po prostu. <laughs> A szkoda ją tutaj puszczać. Przesłodziak.
Zostać i tyle.
Muszę z nią zostać, ale i, chyba i tak lepiej będzie jej w miejscu zamieszkania po prostu. A jeżeli Wam podobał się odcinek, zostawcie łapę do góry i docencie kanał subskrypcją. Będzie takich odcinków więcej. Zapraszam również na Instagrama, Kamil in Travel. A my co? Z łapeczką. O, o, o!
Dobra, już cię więcej nie dotykam. Cześć!